Nad Wisły brzeg wezmę cię, więc chodź w stronę wzruszeń, rozejrzeć się w koło chciej i rozwesel duszę. Bądź pewien, możesz się czuć tu jak u siebie, bo
Cześć.
Byłam u ciebie w domu, znowu cię nie zastałam. Gdzie ty jesteś?
W parku.
W jakim parku?
Parku Miejskim imienia Józefa Wybickiego.
Boże, gdzie to jest?
W Nowym Dworze Mazowieckim.
<laughs> Co ty robisz w Nowym Dworze Mazowieckim, dziewczyno?
Pojechałam nad Wisłę, zrobiłam trochę zdjęć. I teraz tutaj pstrykam.
Coś ty ostatnio dużo zdjęć robisz.
Wiesz, że lubię.
A podobają się Jackowi twoje prace?
Wiesz co, ja już wracam do domu.
A co, coś z Jackiem nie halo?
Gdzie cię znajdę?
Tu przyjedź na Polną do naszego przedszkola, ale tylko mi nie mów, że z tą zerwał, kurczę.
Justyna nie zerwał.
Dzień dobry, panie Edku.
A witam, szefowo.
Boże, czy ten pies musi tak szczekać?
No dziamgocze tak stale. Od rana do wieczora wytrzymać nie można.
Chyba będę musiała porozmawiać z sąsiadem.
No co pani myśli, że Bednarek to jest głuchy? On to robi specjalnie. Jakby chciał, to by zamknął psa. Ja myślę, że chce nam krwi zepsuć.
A gdzie ma pan resztę ekipy, panie Edku?
A pojechali po cement.
A co wy tak na noc zostawiliście to okno otwarte?
Jasna cholera. Szefowo, włamanie!
Dzięki funduszom z RPO rozwiązaliśmy ostatnio w Białobrzegach dwa problemy. Zaopatrzenia w wodę pitną oraz odprowadzania płynnych nieczystości.
No właśnie, z problemami wodociągów i kanalizacji ciągle boryka się większość gmin.
U nas przeszło to całkiem sprawnie. Położono 6 km rur, zbudowano dwie przepompownie, a na dzień dzisiejszy mamy prawie 400 przyłączy. I oczywiście udało się zrealizować drugą część projektu, czyli wodociągi. Chodziło głównie o to, aby istniejące już studnie głębinowe przyłączyć do stacji uzdatniania wody.
Czyli komfort mieszkańców wyraźnie się poprawił.
Nie tylko komfort. Dzięki kanalizacji poprawiła się jakość wody w Pilicy.
Super. No dobrze, mnie wystarczy tych zdjęć. Także będę się zbierał.
Z powrotem do Warszawy?
Nie. Chciałem odwiedzić jeszcze Muzeum Wsi Radomskiej.
O, ciotka żony tam pracuje i mówiła, że też dostali fundusze unijne.
No tak, to prawda, tylko że ich projekt jest w takiej bardzo wstępnej fazie realizacji. Do widzenia.
Szefowo! Szefowo, pieca nie ma!
Ja tak myślałam, tak myślałam, żeby tego piesa tutaj nie zostawiać, no.
No nie, musieli podejrzeć, że tu nikt nie śpi. Psia ich mać, kurę.
Ja tak coś czułam, tak coś czułam. Mówiłam, żeby go od razu zamontować.
Taki fajny pies. Musieli niezłe kafle za niego chapnąć. Szlag by to!
No, ja dzwonię na policję.
Dzień dobry pani. Poproszę słoiczek. Dziękuję.
Panie Jacku! Panie Jacku! No tak się przyglądałem i nie byłem pewien, czy to pan. Witam. A co pana do nas sprowadza? No bo jeśli chodzi o projekt, to muszę powiedzieć, że powoli, powoli, ale idziemy do przodu. <laughs>
Byłem w okolicy i wpadłem po to. Kupiłem u was kiedyś słoik. Genialny.
No nic dziwnego, panie Jacku. U nas tradycje bartnicze sięgają średniowiecza.
No właśnie.
No ale niestety tego roku nie za dobrze jest dla pszczółek, wie pan. On jest nie najlepszy. A wie pan, że miodu spadziowego to w ogóle nie będzie? No pan, no tak, a pan jaki kupił?
Lipowy.
A, lipowy. O, dobry na serduszko.
Na serduszko to będzie mi potrzebne.
<laughs> Zapraszam do siebie na kawę. Bardzo proszę.
Kręcił się ktoś tutaj ostatnio? Zaglądał?
Nie, no przecież pan wie, że to jest spokojna okolica. Nigdy nie było żadnych kradzieży, wszyscy się znają. Nawet gdyby pojawił się ktoś nowy, to ktoś by to zauważył.
A
Proszę mówić.
mógłby pan porozmawiać z sąsiadem?
Chodzi pani o Bednarka. Ale po co byłby mu piec gazowy?
Nie wiem, żeby opóźnić otwarcie przedszkola. Nie wiem. Z czystej złośliwości. Podobno opowiada o nas różne rzeczy.
Póki nie wyraża gróźb karalnych, to nie mamy do czego się przyczepić. Powiem pani szczerze, że tacy mocni w gębie to rzadko kiedykolwiek coś robią. Ja już tu skończyłem. Muszę dokończyć protokół i zaproszę panią na komisariat do podpisania.
Ale znajdziecie ich. No w końcu to nie jest igła w stogu siana.
Co mam pani powiedzieć? No zobaczymy.
Dobrze, w takim razie będę czekać na informację jakąś. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Zajrzę do tego sąsiada.
O, Jacek! Wiesz, co Patryk dzisiaj powiedział?
Właśnie wracam od beneficjenta, jestem zmęczony i zaraz mam następnego. Idę do siebie.
Dzień dobry, panie władzo. A co pana sprowadza w moje skromne progi?
Włamanie było u sąsiadów w nocy.
Aha, a w czym ja mogę pomóc?
Niczego pan nie słyszał, nie widział?
No, proszę pana, ja w nocy dobrze śpię, także przykro mi bardzo, ale...
A pies nie szczekał?
<laughs> Proszę pana, ten pies jest znakomicie wyszkolony. Kiedy nie trzeba, to on nie szczeka. Zaraz, zaraz, chwileczkę. Przecież ja powiedziałem, że ja nic nie słyszałem, niczego nie widziałem, a jak władza chce mi się tutaj po podwórku rozglądać, to niech władza wróci z nakazem.
Co pan taki nerwowy dzisiaj, panie Bednarek?
Ja? Heh.
Czyżby pan jednak nie spał tej nocy?
Chodź. Noga. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Anka wciąż nie odbiera twoich telefonów?
Majka, ty jesteś najbardziej wścibską osobą, jaką znam.
O, przepraszam, a Patryk? Jacek, tylko się nie denerwuj. Ty ją kochasz?
Majka, proszę cię.
No ale bo jeśli tak, to nie możesz się poddawać. Ona nie odbiera twoich telefonów, no ale musisz coś zrobić. Nie wiem, padnij na kolana, obrzuć ją kwiatami.
Nie wiem, ty się chyba naczytałaś Harlekinu, wiesz?
Tak, musisz podjechać na białym koniu.
Słuchaj, ja bym podjechał nawet na Białym Słoniu, gdybym wiedział gdzie. Ona nie odbiera moich telefonów, nie odpisuje na SMS-y, no nic, no ślad się urywa.
Ale jak to jest możliwe w XXI wieku?
No właśnie nie wiem.
Wiem tylko, że mieszka gdzieś w Grodzisku czy pod Grodziskiem, no ale co z tego, co? Stanę na rynku, będę wołał Aniu, Aniu, gdzie jest moja Ania? Czy ktoś widział moją Anię?
A nawet gdybyś miał stanąć na tym rynku i zacząć krzyczeć, to co korona ci z głowy spadnie? Mówię ci, musi być sposób, żeby ją namierzyć. I radzę ci, żebyś zrobił to szybciej, zanim ona wyjdzie za mąż za sąsiada i będzie mieć z nim trójkę dzieci. O, skąd masz? Spadziowy? Ja najbardziej lubię lipowy.
No to właśnie lipowy.
No i co powiedzieli?
Że zobaczą, co da się zrobić, szanse na odzyskanie są niewielkie. To jakiś pech, no ciągle coś, no.
No ale chyba się nie poddajemy, co? Justyna, głowa do góry. To był normalny wypadek przy pracy. Przecież wiesz, im coś się ciężej zdobywa, tym to jest cenniejsze.
Ale ty mówisz o tym piecu?
Nie, wariatko, mówię o naszym przedszkolu. Masz auto, czy cię odwieźć do domu?
To mam zaparkowane.
No to chodź, odprowadzę cię.
Jacek Najman, słucham.
Dzień dobry, dzwonię z Fundacji Akogo. Jesteśmy na dzisiaj umówieni.
Tak, no właśnie do państwa jadę.
To świetnie, chciałam się tylko upewnić, bo przygotowuję dla pana materiały o fundacji. W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Chciałbym posłuchać czegoś o tobie.
No ale co chcesz wiedzieć?
Wszystko.
Trochę już lepiej, co?
Trochę.
Widziałaś? Ty wiesz, jak ja ją lubię.
No ale patrz, w sumie dwa kroki od nas, to co? Idziemy?
Następnym razem. Nie mam nastroju.
No bo nie jesteśmy w żałobie po piecu. Zaprosisz Jacka?
Proszę cię, przestań.
Oj, dobra, dobra, ja też swojego nie wezmę, zrobimy sobie taki babski wieczór.
To będzie pierwsza w Polsce klinika dla dzieci po ciężkich urazach mózgu, wymagających długiej, intensywnej i niestety drogiej hospitalizacji.
A gdzie do tej pory trafiały dzieci po takich urazach?
Między innymi tutaj obok, do Centrum Zdrowia Dziecka. Wie pan, o urazach mózgu mówi się głównie w kategoriach problemu medycznego. A prawda jest taka, że przy tego rodzaju wypadkach cierpią całe rodziny. Ludzie czują się osamotnieni, chowają się w domach. U nas dzieciaki będą leczone według indywidualnego programu, nawet do 15 miesięcy od urazu. A dzięki naszej fundacji Akogo nareszcie wiemy, jak się zajmować dziećmi w śpiączce i jak pomagać ich rodzinom. Zapraszam.
Dziękuję. A jaki jest konkretnie cel dofinansowania?
Dzięki pieniądzom unijnym akurat zostanie wykonane to, czego z zewnątrz nie widać. Rurki, kable, instalacje, klimatyzacja. Planujemy też zakup części wyposażenia. Jesteśmy już po 7. przetargu, a otwarcie w 2012.
No to rzeczywiście olśniewające tempo.
To wszystko dzięki ludziom i ich zaangażowaniu. No i oczywiście dzięki temu, że pani Ewa Błaszczyk jest taką znaną i cenioną osobą.
Ewa Błaszczyk?
Sami zastanawiamy się, jak ona sobie z tym wszystkim daje radę. Dom, fundacja, koncerty, spektakle. Nawet dzisiaj chciała tutaj się z panem spotkać, ale gra koncert.
Znajomi dali mi płytę DVD Ewy Błaszczyk. Oglądałam to na okrągło, nawet obiecałam sobie, że jak wrócę do Polski, to pójdę na jej koncert.
Dziękuję pani serdecznie. Nawet pani nie wie, jak bardzo mi pomogła. A zdjęcia prześlę mailem.
Panie Jacku, a dokumenty?
Rzeczywiście. Dziękuję pani jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
O, Jacek, cześć, cześć.
Cześć Majka, słuchaj, mam ogromną prośbę do ciebie. Sprawdź mi, błagam cię, gdzie dzisiaj i o której godzinie ma koncert Ewa Błaszczyk. Nie wiem, to gdzieś jest w Podkowie Leśnej, w Milanówku, nie wiem.
Co ty byś beze mnie zrobił?
Dziewczyno, nie gadaj, tylko sprawdzaj, błagam cię. No, poczekaj, mam drugi telefon. Halo?
Dzień dobry, panie Jacku. Justyna Pawłowska.
A, dzień dobry, witam panie Justyno.
Przypominam się w kwestii tego przedszkola, które mi pan obiecał pokazać.
No tak, rzeczywiście. Wie pani co, spróbuję tam dzisiaj zadzwonić i umówić się może nawet na jutro, nie wiem, pasuje pani ten termin?
Oczywiście, panie Jacku, jak najbardziej. <clears throat> A co pan robi dzisiaj po południu?
No nie, dzisiaj nie mogę, jestem zajęty w pracy.
<laughs> Ale ja nie myślałam o przedszkolu, chciałam pana wyciągnąć z Warszawy na koncert.
Przepraszam, ale mam drugi telefon z pracy, muszę się rozłączyć. Jak będę tylko coś wiedział o tym przedszkolu, dam pani znać, tak? Do widzenia.
Majka, co tam?
Mam Muzeum Anny i Jarosława Iwaszkiewiczów Stawisko, koncert Ewy Błaszczyk, dzisiaj godzina 17. Ale też przecież nie w godzinach pracy.
A co z tego?
Myślałam, że jedziesz tam robić zdjęcia. Stawisko to też nasz beneficjent.
Nie, nie, dzisiaj jadę tam prywatnie, wiesz?
Powiesz mi, o co chodzi?
Słuchaj, no na razie nie, ale trzymaj kciuki, dobra? Opa.
Cześć! No chodź, kochana. Sam ty zjechałeś?
Dobry wieczór Państwu. Dziś nasze muzeum Anny i Jarosława Iwaszkiewiczów po raz kolejny zamieni się w scenę. A zobaczymy na niej znaną aktorkę teatralną i filmową, laureatkę wielu nagród, osobę cenioną nie tylko za swoją pracę aktorską, za wybitne kreacje aktorskie, ale również za swoją pracę charytatywną. Poświęca jej wiele energii, wiele czasu, a przede wszystkim serca. Przed Państwem Ewa Błaszczyk.
Kochany, kochany, już kończy się wódka. Nie tyle w butelce, co chory na serce ten świat. Nie tyle w butelce, co chory na serce, złakniony powietrza i naszego serca. Serca.
Fajnie było. No.
No naprawdę niesamowita jest ta kobieta.
Kurczę, szkoda, że facetów nie zaprosiłyśmy.
Justynka, a propos...
Ja wiem. Dobrze. Miał być babski wieczór? Był babski wieczór. Tylko wiesz, ja muszę ciągle jeszcze powalczyć o niego, także...
Wiesz co, bo ja chciałabym o czymś z tobą porozmawiać.
Przepraszam cię na sekundę. Tak, słucham? Justyna Pawłowska przy telefonie. Aha. Dobrze, już jadę. Dobrze.
Kto?
Dzwonili z komendy w sprawie tego pieca. Jeszcze raz muszę jechać.
No to jadę z tobą.
Nie, nie trzeba. Trzymaj się, dzięki ci jeszcze raz. Buziak.
To ty się trzymaj, no pa!
No.
Ania. Aniu, o co chodzi? Proszę cię, wytłumacz mi, o co ci chodzi.
Ja ci się nie będę z niczego tłumaczyć.
Okej, dobra, poczekaj. Nie tłumacz się, ale porozmawiaj ze mną chwilę.
Wiesz co, zostaw mnie.
No nie, no ale powiedz mi, co ja takiego zrobiłem.
Naprawdę tak trudno zrozumieć?
Justyna, tak? Chodzi o Justynę, ona ci coś o mnie powiedziała, tak?
Powiedz mi, dlaczego ty się w ogóle ze mną spotykałeś? Naprawdę myślałeś, że się nie zorientuję?
Anka! Anka!
Hej, tutaj jest mój dom. Wiem, że to nie tylko miejsce, bo tam, gdzie jest mój dom, jest moje serce. Hej, tutaj jest mój dom. Wiem, że to nie tylko miejsce, bo tam, gdzie jest mój dom, jest moje serce. Nad Wisły brzeg wezmę cię, więc chodź w stronę wzruszeń, rozejrzeć się wkoło chciej i rozwesel duszę. Bądź pewien, możesz się czuć tu jak u siebie, bo